Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na chleb. Chleb obiecany z bakaliami. Piekłam ostatnio te chlebki w tych foremkach, które kupiłam w Carrefourze. Pokazywałam Wam je w ostatnim haulu, także jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam Was bardzo serdecznie. Ja jestem z tych foremek niesamowicie zadowolona i na pewno nie był to mój jednorazowy zakup, ponieważ skorzystam z nich na pewno jeszcze nie raz. Ok, pierwsze co zrobiłam, to do małego garnuszka nalałam 250 ml mleka oraz 50 ml wody. Dodałam połowę kostki drożdży, takich świeżych, i jedną łyżeczkę cukru. Wymieszałam i odłożyłam w ciepłe miejsce, żeby mi ładnie ten rozczyn wyrósł. Do miski dodałam pół kilograma mąki żytniej oraz pół kilograma mąki pszennej plus łyżeczkę taką czubatą soli. 3 śliwki pokroiłam w mniejsze kawałki, takie większe śliwki, oraz 2 łyżki rodzynek. Do miseczki włożyłam jeszcze 3 łyżki pestek dyni, 3 łyżki siemienia lnianego oraz 3 łyżki pestek słonecznika. Ja bardzo lubię, jak tych pestek w chlebku jest bardzo dużo, po prostu ja bardzo lubię ich smak, no i wiadomo, chleb będzie zdrowszy. No i te moje ukochane foremki, ich nie trzeba niczym naprawdę smarować. Bardzo, bardzo fajnie się sprawdzają. Do tej mojej mąki dodałam właśnie całe bakalie, czyli pestki oraz suszone owoce. Dodałam jeszcze łyżkę oliwy z oliwek oraz łyżkę octu jabłkowego. Powoli zaczęłam wlewać ten mój rozczyn. Jeżeli wasze ciasto będzie za gęste, dolejcie później po prostu troszeczkę tylko wody. Ciasto ma być konsystencji takiej gęstej śmietany. Ja całość mieszałam mikserem, wyrabiałam z nakładkami do ciasta drożdżowego. No i takie wyrabianie ciasta takiego chleba musi trwać minimum 10 minut. Ja przeważnie wyrabiam między 10 a 15 minut. Po takim wyrobieniu od razu przekładam do foremek ciasto taką łyżką zwilżoną w zimnej wodzie, tak równomiernie, aby po prostu ten chleb ładnie wyrósł. Posypałam jeden chlebek czarnuszką, drugi chlebek posypałam makiem, tylko po to, aby po prostu ten smak był troszeczkę inny, aby nie były takie same. To są takie moje ulubione smaki, także suchy mak i czarnuszka. Potem odłożyłam te chlebki w ciepłe miejsce, aby mi wyrosły.
Wszystko zależy od tego, no po prostu gdzie odkładacie te chleby. Ja chleby odłożyłam na drzwiczki takiego grilla, które mam nad piekarnikiem. Piekarnik mi się rozgrzewał. Ja rozgrzewałam piekarnik na najwyższą temperaturę do 240 stopni. O, jak chlebki mi już później tak ładnie wyrosły, no to po prostu tutaj właśnie widać, jak odłożyłam na te drzwiczki i powolutku mi rosły. O, i już tutaj widać, że jak chlebki ładnie wyrosły, to po prostu te oba chleby włożyłam do piekarnika. Już zmniejszyłam temperaturę na 200 stopni, piekłam 40 minut. Po 40 minutach chlebek wyciągnęłam, naprawdę super, prawie wyskoczył z tych foremek i odłożyłam na taką kratkę, taki ruszt, aby po prostu mi odparowały i wystygły. Tu są jeszcze ciepłe, pokazuję właśnie, jak wyglądają, jak je wyciągnęłam. I powiem Wam szczerze, że naprawdę chleby wyszły przewspaniale, bardzo, bardzo ładnie wyrosły. I ta skórka naprawdę była taka bardzo, bardzo chrupiąca. Zobaczcie, te foremki naprawdę zdały niesamowicie swoją funkcję, są naprawdę świetne. Ja jestem bardzo pozytywnie nimi zaskoczona i naprawdę bardzo fajnie mi się te chleby upiekły. Po godzinie, przeważnie na godzinę zostawiam taki chlebek, aby odparował. Dopiero po godzinie chleb piekę. Zobaczcie, jak on wygląda po przekrojeniu, jak widać, jak pięknie wyrósł, jak w środku są te ładne bakalie i pestki, te wszystkie, które dodałam do środka, czyli dynia, słonecznik i siemię lniane. I tak mogę powiedzieć, że chlebek naprawdę jest świetny, bo skórkę ma taką dosyć chrupką. Myślę, że za chwilkę to usłyszycie chociaż troszeczkę. A jak nie, no to musicie mi po prostu uwierzyć. Postaram się opisać po prostu następnym razem Wam bardzo, bardzo dokładnie. A dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Opis pod filmem całego chlebka. Dziękuję, do zobaczenia, cześć.